Raz, raz, dwa, raz, dwa.
O, ale ja bardzo się cieszę, że tak dużo mieszkańców naszego miasta przyszło. Także bardzo dzięki, że jesteście.
No te mikrofony i nic nie
Linią kolejową Warszawa-Poznań. Obiekt powstał we współpracy Polskich Linii Kolejowych i władz miasta Łowicza.
A bo to są mikrofony.
No właśnie.
Dzisiaj na uroczystość
Nie poprzy... Obsługa powinna poprzestawiać.
przedstawicieli władz centralnych i władz samorządowych. O zabranie głosu proszę pana wicesekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury, pana Andrzeja Bittela.
Mikrofony mieli. O, są już.
Dziękuję bardzo. Ja się postaram głośno mówić, żebyśmy wszyscy słyszeli. Witam Państwa.
Włączyć te mikrofony! Nic nie słychać.
Nie działa mikrofon, więc nie będzie słychać.
A działały przed chwilą.
Witam Państwa wszystkich serdecznie. Cieszę się z Państwa licznej obecności, bo to świadczy, że inwestycja kolejowa, która została zrealizowana przez zarządcę infrastruktury we współpracy z miastem, jest potrzebna. Witam wszystkich Państwa, witam władzę ustawodawczą, witam samorządowców wszystkich szczebli, z panem marszałkiem, z panem starostą i z panem... Dziękuję bardzo wszystkim, którzy się przyczynili do realizacji tej inwestycji. Dziękuję bardzo, którzy kibicowali tej inwestycji. Dziękuję wszystkim Państwu. To jest święto Państwa dzisiaj, bo ta inwestycja jest realizowana dla Was, po to, żeby służyła mieszkańcom Łowicza, gościom, żeby przyczyniała się do rozwoju gospodarczego tego regionu, żeby wspierała Państwa w codziennym funkcjonowaniu. Gratuluję, wszystkiego dobrego. Liczę, że to nie jest ostatnia inwestycja w Państwa obszarze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie ministrze.
Nie zasłaniaj, Jacek.
Pana posła Piotra Polaka, pana posła Tadeusza Woźniaka i pana senatora Bardzo proszę.
Musisz zasłaniać. Mikrofony były i co się stało?
Dziękuję za możliwość zabrania głosu. Dzień dobry. Jesteśmy parlamentarzystami z tej ziemi i bardzo się cieszymy, że udało się wreszcie tę inwestycję zrealizować, ponieważ kilkadziesiąt lat Państwo czekaliście na to, żeby tutaj ten ruch usprawnić, żeby zastąpić przejazd kolejowy zwykły tym wiaduktem. To jest bardzo wielka satysfakcja, proszę Państwa, że udaje się takie projekty oddawać, że udaje się realizować te cele, które służą mieszkańcom Łowicza.
Szkoda, że tak długo trwa, ale dobrze, dobrze, że się to udało.
Siedem, pięć i pół.
To jest taka inwestycja, która pokazuje z jednej strony realizację tego naszego programu Prawa i Sprawiedliwości, z którą szliśmy do wyborów, o zrównoważonym rozwoju, o tym, żeby takie miasta jak Łowicz zyskiwały i zyskiwały jak najwięcej, jak największe inwestycje, które, które służą ludziom. Ale z drugiej strony ta inwestycja jest też pewnym przykładem dobrej współpracy między samorządem a władzami centralnymi, bo sam samorząd nie byłby w stanie podołać tej inwestycji, a rząd, jeżeli nie ma partnera
Popsuły się mikrofony. Były przecież.
Wierzysz pan, że popsute są?
w dobrym samorządzie, któremu zależy na dobrym
Ja tam nie wierzę.
Burmistrz zapowiadał, było dobrze wszystko.
też nie mógłby prawdopodobnie dość szybko sobie z tym poradzić. Także mamy ogromną satysfakcję, że ten wiadukt, ta inwestycja jest w tej chwili oddana i będzie służyć
Albo nie włączył.
Bo coś słychać już, ta puka, coś.
mieszkańcom Łowicza i że to jest właśnie ten przykład, o który nam bardzo chodzi, o zrównoważony rozwój, żeby takie miasta jak Łowicz zyskiwały.
Może włączą zaraz.
Panowie parlamenta- Państwo parlamentarzyści, Panie burmistrzu i wszystkich tych, którzy w Łowiczu i po ziemi łowickiej się poruszają i będą mogli korzystać z tego nowego wiaduktu, który ułatwi życie wszystkim właśnie mieszkańcom Łowicza. Ja się cieszę, że ta inwestycja powstała i oby takich inwestycji
Już działa.
Ale jeden działa.
w Łowiczu i w całej Polsce powstawało jak najwięcej, a wiemy, że rząd Prawa i Sprawiedliwości dba o zrównoważony rozwój, jak powiedziała pani poseł, i duże środki trafiają do samorządów wszystkich w całej Polsce.
O. No i jest potrzebny.
Polska się rozwija, Polska pięknieje, staje się coraz bardziej funkcjonalna dla wszystkich naszych rodaków i o to chodzi, żebyśmy potrafili i chcieli wzajemnie współpracować, a wtedy sukcesów i takich inwestycji będzie jak najwięcej. Gratuluję z całego serca panu ministrowi, gratuluję władzom samorządowym miasta i powiatu łowickiego. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, dzisiaj w Łowiczu świeci słońce. Mamy piękny dzień. Dzień dobry dla lokalnej społeczności i nie tylko. Dzisiaj radujemy się z wielkiego sukcesu miasta Łowicza, powiatu łowickiego, ale całej naszej ziemi łódzkiej i naszej ojczyzny. Jest to kolejna inwestycja, która jest oddawana do użytku. Inwestycja, gdzie zebrane są razem siły rządowe i samorządowe, siły naszych obywateli po to, aby żyło nam się wszystkim jak najlepiej. Od dwa tysiące piątego roku prowadzę biuro poselskie w Łowiczu.
Pamiętam te niemożliwości przejazdu przez ten przejazd kolejowy, gdzie zapory były opuszczone często kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt minut, kiedy pociągi uniemożliwiały, uniemożliwiały przemieszczanie się z centrum miasta do wylotu z, w kierunku Warszawy. Dzisiaj w tym ciągu ulic trzeciego Maja i Warszawskiej jest ten wiadukt, który łączy te, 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 te dwa punkty. Już nie będzie tego, tego wąskiego gardła, już nie będzie tych korków w centrum, w centrum Łowicza. Pragnę pogratulować jeszcze raz panu burmistrzowi, panu staroście, wszystkim państwu mieszkańcom i podziękować rządowi Zjednoczonej Prawicy i wszystkim władzom samorządowym za to, że mamy kolejny piękny obiekt, który oddawany jest do użytku po to, żeby Polakom żyło się po prostu lepiej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, oczywiście głównie mieszkańcy miasta Łowicza i powiatu łowickiego. Inwestycja, inwestycja oczekiwana, bo ja wiem, jak tutaj Łowicza czekali na tą inwestycję mieszkańcy Łowicza. Rozmawiałem idąc tutaj właśnie z panami i powiedzieli, że czekali na to pięćdziesiąt lat. I wreszcie się udało, tak jak tutaj wszyscy Państwo widzicie, i ten remont tego wiaduktu, i remont peronu, torowisk, cała ta inwestycja plus inwestycje dodatkowe, które rozpoczynają się na tym ciągu kolejowym, także i w mieście Kutno przebudowa peronów i to, co się dzieje w stronę Sochaczewa, to nowa jakość, nowa zmiana, jeśli chodzi o kolej. Ogromne podziękowania dla pana ministra Adamczyka, dla obecnego tu pana wiceministra, dla spółki, która tą inwestycję realizuje i kolejowej z tego przejazdu, ile osób też w jaki sposób tutaj funkcjonują, funkcjonuje w stolicy. Jeszcze raz gratuluję przede wszystkim Wam, mieszkańcom, gratuluję władzom miasta, powiatu i myślę, że teraz już wiele rzeczy, wiele problemów zostało rozwiązanych, przede wszystkim tych problemów drogowych, tak jak powiedział mój kolega, był tu problem, bo wiemy, że ruch jest bardzo duży na tym odcinku i często był problem z przejazdem na drugą stronę miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę o zabranie głosu pana marszałka województwa łódzkiego, pana Grzegorza Ratajczaka.
Panie ministrze, szanowni parlamentarzyści, ale przede wszystkim wy, drodzy mieszkańcy Łowicza, jak długo czekaliście na ten moment?
Oni z drugiej strony powinni to zrobić.
To już tutaj padło.
Wiaduktu.
Kilkadziesiąt lat, jak nie więcej. Mnóstwo, mnóstwo czasu, mnóstwo emocji, mnóstwo nerwów. No i niestety także były po drodze tragiczne momenty. Te tragiczne momenty też wszyscy tutaj w Łowiczu pamiętacie. I jeżeli dzisiaj możemy trochę ponarzekać, że to trwało długo, Że to trwało za długo trochę, no zgoda, tylko to jest okres, w którym to zostało zrobione. Ja pamiętam, jak zostawałem posłem, przychodzili do mnie mieszkańcy Łowicza yy, i opowiadali w dramatycznych słowach o tym, co tu się dzieje, jak to wygląda. Podjęliśmy wtedy bardzo szybko, razem z radnymi też, radni Prawa i Sprawiedliwości do mnie podchodzili, też skarżyli się na tę sytuację. Ale wtedy rządziła Platforma Obywatelska i się nie dało tego zrobić. Nie można było tego zrealizować. I tak naprawdę dopiero po dwa tysiące piętnastym roku została umowa podpisana z P K P-em, nie pamiętam w tej chwili szesnasty czy siedemnasty rok, i od tego momentu budowa ruszyła. Czyli praktycznie nawet jeżeli przyjmiemy, że tych siedem lat to długo, to jest długo, to zwłaszcza, że to dla mieszkańców też stanowiło pewną, pewien rodzaj udręki, bo mieliście objazdy, mieliście tutaj kłopoty. Co do tego zgoda. Natomiast w perspektywie tych sześćdziesięciu lat, no to jest jednak zrobiona, zrobiona kolejna dobra inwestycja dla miasta w województwie łódzkim, a ja jako marszałek mogę się tylko z tego cieszyć i tylko mogę wam kibicować większej ilości tego typu znakomitych przedsięwzięć, gratulując władzom samorządowym Łowicza, powiatu łowickiego, wszystkim tym, którzy byli naprawdę mocno zainteresowani w tym, żeby wspierać to, aby ta inwestycja powstała. Dziękuję, gratuluję wam wszystkim tego sukcesu. Oby jeszcze pozostałe słabsze, a wiemy, że są jeszcze takie miejsca wokół Łowicza, które wymagają kolejnych inwestycji, były jak najszybciej zrealizowane.
Dziękuję, panie marszałku. Bardzo proszę o zabranie głosu pana pierwszego wicewojewodę łódzkiego, pana Karola Młynarczyka.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę z kolejnej inwestycji w województwie łódzkim. Cieszę się, myślę, wraz z Państwem, bo to bardzo ważna inwestycja z wielu powodów, ale ja powiem o jednym, o tym, o którym też już była mowa, o tym, że to jest zdecydowanie zwiększenie bezpieczeństwa. I dla tych najsłabszych w tym ruchu, czyli dla pieszych, dla rowerzystów. I to jest ten aspekt bardzo, bardzo ważny. Oczywiście siedem lat to długo, jak mówi pan marszałek, ale jest. I myślę, że radość nasza jest wspólna. Życzę następnych takich inwestycji tutaj samorządom w powiecie łowickim, a jestem pewny, że one będą, dlatego że rząd, który wojewoda reprezentuje w województwie, od lat przeznacza bardzo duże pieniądze na inwestycje. Jak to samorządowcy mówią, takich pieniędzy jeszcze nigdy samorządy nie miały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu pana burmistrza Krzysztofa Jana Kunickiego, pana burmistrza Łowicza.
Panie burmistrzu.
Wojewodo, panowie senatorowie, posłowie, drodzy łowiczanie, bardzo historyczna chwila, ten siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kilka pokoleń czekało na ten wiadukt, osiedle nazwane Zatorze, bo za torami, teraz chyba za wiaduktem trzeba byłoby zmienić nazwę. Bardzo Państwu tu na tym Zatorzu przećwiczyliśmy wspólnie z P K P cierpliwość, bo najpierw miasto budowało cztery ronda, drogi dojazdowe do wiaduktu i od Dmowskiego, i tu od Warszawskiej i Bolimowskiej, prawie trzy kilometry dróg, kilometr trzysta metrów ścieżek rowerowych. Dużą kwotę miasto, ja z dużym ukłonem tutaj do Państwa radnych, bo nigdy nie mieli wątpliwości, żeby głosować, a wydaliśmy czterdzieści sześć, ponad czterdzieści sześć milionów złotych. Też z ukłonem do pana wojewody, sześć milionów sześćset tysięcy z Urzędu Wojewódzkiego pozyskaliśmy pożyczkę, półtora, ponad półtora miliona z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, to dzięki tym środkom możliwe było wybudowanie wiaduktu i dróg dojazdowych. Z P K P pierwsze rozmowy prowadziliśmy już w dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym, umowa jedenastego lipca dwa tysiące szesnastego roku. I ja jeszcze pamiętam, tu z nami przyjeżdżała pani dyrektor oddziału poznańskiego P K P P L K, pani Mariola Kujawa. To tak, takie były początki. Bardzo dużą rolę odegrał obecny, yy, o, yy, dużą rolę odegrał pan naczelnik Wydziału Inwestycji i Remontów Grzegorz Pełka, teraz główny specjalista z Wydziału Inwestycji Wojciech Rykowski. No też pani naczelnik Anna Gajewska na emeryturze, też tu w tych wszystkich trudnych, bo budzących wiele emocji wywłaszczeniach pomogła. Prace miejskie wykonywała firma Trakt, jest tu kierownik, pan Mirosław Galiński, który też reagował na każde nasze jakieś uwagi. Dziękuję panu staroście, jego władzom, dyrektorowi Kamilowi Malejce i inspektorowi nadzoru budowlanego panu Mariuszowi Słoniewiczowi.
I też naszym inspektorom, bo tutaj nadzór miał i pan Krzysztof Cichy, i pan Robert Iwański. Bardzo dziękuję Państwu, tutaj mieszkańcom Zatorza i Łowicza, że nawet i czasem może trochę, no trochę za ostrym hejtem, ale, yy, ale czasem takimi konkretnymi uwagami dopingowaliście nas. Ja dopingowałem frakcję P K P P L K i cieszymy się, że do tego yy, dzisiaj doszło dwieście sześćdziesiąt trzy metry wiaduktu. Gdy ktoś pojedzie po raz pierwszy, to niech jedzie spokojnie i patrzy przed siebie, ale którymś tam razem niech spojrzy na boki. Nowa przestrzeń miasta się otworzyła. Wiadukt bardzo ładnie się wkomponował w te nasze wieże katedry, także tutaj nie psuje estetyki tego historycznego miasta. Na pewno poprawia bezpieczeństwo, na pewno dla wszystkich, dla kierowców, dla pieszych, dla rowerzystów. Tu spora grupka rowerzystów czeka, także bezpiecznej drogi dla wszystkich Państwa i jeszcze raz z podziękowaniem dla władz państwowych, Urzędu Marszałkowskiego, Wojewódzkiego i P K P P L K. Dziękuję.
Dziękuję panu. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Marcina Koszelka, starostę powiatu łowickiego.
Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Panie... W micie wiaduktu, bo mieszkałem jako dziecko do trzydziestu lat trzysta metrów w tamtą stronę na Tkaczewie, na Reymonta konkretnie. I ten mit wiaduktu towarzyszył mi, można powiedzieć, od urodzenia. Bardzo się cieszę, że przyszła chwila, że wiadukt jest, chociaż już myślę, że wielu wątpiło. Cieszę się, że e, mogę tu być i w tej chwili uczestniczyć. Wiem, ile to kosztowało e, również zdrowia wszystkich, którzy byli zaangażowani, i burmistrza, i, i, i radni, ile przechodzili radni z miasta e, w związku z tym, to co tutaj się działo, ale wreszcie nadszedł ten moment, że za chwilę po otwarciu największej naszej powiatowej inwestycji, jaką była przebudowa mostu w Kąpinie, otwieramy tutaj wiadukt i cieszymy się razem z wami, że będziemy jeździć krócej, co oznacza, że spalimy mniej benzyny, co oznacza, że oszczędzimy więcej czasu. Także same plusy. Cieszmy się tym dniem naprawdę. Dziękuję bardzo za zaproszenie na tą uroczystość.
Która do spraw realizacji inwestycji.
Dzień dobry, szanowni Państwo, szanowni goście.
Ar- Arnold Bleszl.
Nasza spółka, czyli Polskie Linie Kolejowe, w ramach Krajowego Programu Kolejowego przebudowuje stacje, szlaki kolejowe, systemy sterowania ruchem kolejowym. Buduje też wiadukty. Bardzo często te wiadukty powstają we współpracy z samorządami lokalnymi. Tutaj między innymi dzięki porozumieniu, o którym mówił pan burmistrz z dwa tysiące szesnastego roku, udało nam się wprowadzić do dużego zadania inwestycyjnego budowę wiaduktu, który pozwolił nam na zlikwidowanie przejazdu. Te prace, tak jak tu narzekamy, trwały długo. Można powiedzieć, że pierwsze przyczyny naszych problemów leżą w błędach projektowych i w nieoszacowaniu odpowiedniej ilości prac związanych z pokonywaniem kolizji z infrastrukturą miejską. I to było to, co nas zatrzymało realizację tego projektu na pięć miesięcy.
Polubiłem dronowanie. Polubiłem dronowanie też ostatnio.
Później, gdy wykonawca już pokonał te problemy, wpadł w duże problemy finansowe i tutaj trzeba też podkreślić dużą rolę Ministerstwa Infrastruktury, które pomogło nam rozwiązać problemy. Staliśmy się współwłaścicielami firmy Frakcja, która tutaj zrealizowała tę pracę do końca. Cieszymy się, że dobrnęliśmy szczęśliwie do tego momentu, w którym udostępniamy Państwu możliwość bezkolizyjnego pokonywania torów i chciałbym w tym miejscu też podziękować naszemu wykonawcy, że mimo bardzo trudnej sytuacji, mimo wielu y, nieprzyjemnych rozmów, które prowadziliśmy, dobrnęliśmy do szczęśliwego końca i kończymy tę budowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, po części oficjalnej teraz następuje techniczne otwarcie wiaduktu. Pracownicy wykonawczy zdejmują barierki, które ograniczały obiekt i wkrótce będą mogły przyjechać pierwsze pojazdy, a także mogli będą przejść piesi i rowerzyści.
O, radny Michał. Te. Radny Michał Terenowicz jedzie. Duży tłok jest, kurczę, na ścieżce do rowerów tylko jest.
I mamy wiadukt otwarty, proszę Państwa. Po pięciu i pół roku budowy. Gędek chyba. Gazeta Polska. I nagrywać pociągi tutaj stąd. Miłośnika kolei jest znakomita miejscówka.
No teraz tak.
Piękny widok na katedrę. Szczerze, te bramki przeszkadzają w nagrywaniu pociągu. Już będzie lepiej. Ale to można też przyłożyć obiektyw aparatu w telefonie. Do przewidzenia, że będą korki na wiadukcie. Wszyscy chcą zobaczyć, ale w godzinach szczytu pewnie będą jeszcze jak most zamknął Mostowej, to będzie kurde. Winda. Taka sama chyba konstrukcji jak te na stacji. Czy się zmieści, ciekawe, czy się zmieści rower tutaj. A ja nagrywam tak.
A to nie można wejść?
Nie wejdzie pan tu jeszcze.
Poziom zero.
Wiadukt od spodu. Tymczasowe winda już działa. Przeciwwaga. Tak wygląda teren pod wiaduktem. To był kiedyś przejazd kolejowy. A teraz jest parking. Proszę zobaczyć, karetki mogą już jechać teraz normalnie, nie muszą objeżdżać dookoła. Także, także jest bezpieczny, szybki dojazd do chorego. Mamy zjazd dla wózków dziecięcych i inwalidzkich. To dla zwykłych wózków, a tu jest dla inwalidzkich, bo to są takie poręcze. Już się korki zmniejszyły, bo już ciekawskich jest troszkę mniej. Już pojedyncze samochody przez wiadukt. Nowa epoka w dziejach Łowicza.